Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve Pocket Edition. I już się poruszyłam. Właśnie, sorry, jeżeli będzie Wam coś tak skrzypiało. O, czekajcie. O, czekajcie. Teraz nie skrzypi jak na złość, ale siedzę na moim ulubionym o, fotelu i e, niestety ma to do siebie, że skrzypi. Tak, już jestem tak starym człowiekiem, że mam swój ulubiony fotel. Ale gdybyście zobaczyli, jaki wygodny... Hmm, ubóstwiam. Dobra, nie przedłużam dalej, lecę mm, tutaj z kontynuacją. Jeżeli coś będzie ścinał, to dlatego, że w tle przerabiają mi się odcinki, a właściwie kompresują z yy, pewnej ubóstwianej serii na moim kanale. Drugi odcinek, cztery części znowu, <laughs> więc cały tydzień kolejny zajęty. Co robimy? O kuźwa mać. Zima. Wróciłabym się z powodu... Czekajcie, drewno. Drewno, jeszcze raz drewno. Skoro już tu jestem, to pozbieram trochę drewna. Może to będzie całkiem rozsądny pomysł. I think so. Weź do ręki oczywiście. A. I to też bierzemy. No i będziemy po jednym odsadzać, a po jednym będę sobie y, zabierać. Y, zasać. <clears throat> Bo jak wiecie, muszę tam u siebie troszeczkę skrzynek narobić i te sprawy. A szyszki też się przydadzą. Wiadomo, dobra szyszka nie jest zła. Miałam odkrywać teren, a tymczasem co? Bawię się w ekologa. Ale nie, no po prostu, you know, w czasie zimy... Zasadzisz? Zasadzisz. O, właśnie o takiej ścince mówiłam. Dobra, teraz gdzie jestem? Tu jestem. Pójdę w tą stronę. Wezmę do ręki oczywiście coś, <clears throat> czym będę mogła walczyć. I w zimie raczej nie będę tyle podróżowała. Ograniczę się do... Wiecie co, wezmę marchewkę. Ograniczę się do jednak ogarniania tam w bazie wszystkiego, co trzeba. Cześć pingwiny, cześć. Tak bardzo by mi się przydały teraz te mechaniczne. Kurczę. <clears throat> No żal dupy ściska, nie powiem. <clears throat> Sorry, ale no. Nie mówcie, że tu był ten biom od samego początku. Nie będę teraz tych drzew ścinała, bo e, nie wypadnie mi z nich nic. A ja nie chcę mieć takiej sytuacji, że będą braki. Dobra, wydech i wydech i lecimy. Odkrywamy teren. <clears throat> Sadzonkę wezmę. Wszystko się oczywiście przyda jak najbardziej.
To żal mi tego, że te drzewa nie, kiedy są łyse, nie dają mi żadnych nasion. Miałam w planach w następnym odcinku wrócić i robić coś produktywnego, a tymczasem widać będę skazana na dalsze podróżowanie. Chociaż nie jest tak tragicznie, jak się spodziewałam. Całkiem nieźle mi tutaj to wszystko działa. Pozbieram sobie trochę żarcia po drodze, pozwolicie, chyba nie będzie wam to aż tak przeszkadzało. Poziom wody zna- zaczyna wzrastać, chyba o to chodziło. Pięknie odkrywa się, pięknie się odkrywa. Zjem porzeczki, zjem udka, żeby się nie zepsuły. Chociaż widzę, że te udka to mi tylko kant dupci rozbić, ale to nieważne. Grunt, że ten mój mózg jakoś tam tutaj się trzyma, prawda, kupy. Hmm. Dobra, nie będę mm, ciu, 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 zbierać kamienia. Będę zbierała mm, trawę. Bo to wszystko jest niezbędne. Widzę, że mój kamień znów za, <clears throat> zamarzł. Nie wróży mi to zbyt dobrze. I nie znalazłam nadal glumercia. A myślę, że będę miała glumerka. Chociaż I'm not sure. Lecimy, lecimy, lecimy. Zaczynam zamarzać. <coughs> Przepraszam. <coughs> Zaczynam zamarzać, a Jezu, się zachłysnęłam własną śliną. <coughs> Zaczynam zamarzać, a jestem bardzo daleko od domu. Tak w ogóle jak ładnie wygląda teraz ta ziemia. Musicie się ze mną zgodzić, jest taka mega czerwona. <coughs> Przepraszam najmocniej za tutaj kaszelek, ale się zdarza, nawet najlepszym. Grzybek. Absolutnie grzybkami nie gardzimy, bo to jest rzecz na wagę złota. Zaatakowałabym, gdyby nie było ich tak dużo. I gdybym nie miała pewności, że mnie dojadą. <clears throat> Jeżeli ktoś nie wie, to prawdopodobnie w jednej z moich pierwszych serii, yy, i to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent była yy, podpalaczka, jak ona ma? Willow? Tak, chyba Willow yy, uderzyła przez przypadek pingwina. Najpierw zjarała cały obóz, <clears throat> a potem uderzyła pingwina. I tak się skończyła seria. Gdyby ktoś był ciekawy, to zapraszam. Niemniej jednak y, uprzedzam, że to, co usłyszycie tam, a tu, to jest nieporównywalne, ponieważ mój poziom tak jakby tutaj y, nagrywania znacznie wzrósł też pod tym względem, że trochę więcej mówię, już nie jest takie oj przepraszam, że tak milczę, o tamto, o sram, to nie jestem taka strasznie miła i nie próbuję wejść nikomu do zadka za przeproszeniem. <clears throat> Dobra. Należy do coś tam w rodziny bukowców. Okej.
Jej mądrość mnie przerasta. Autentycznie. Czuję się przez nią głupia. Ale to nieistotne. Zrobimy tak, że ja tutaj jeszcze chwileczkę się przejdę. Albo w sumie się nie przejdę. Wiem, co zrobię. Ja się tutaj na chwileczkę sobie postawię ognicho. Przy was tutaj zjem. <clears throat> I w nocy pójdę dalej, żeby już czasu nie tracić. <clears throat> No i w następnym odcinku się z wami zobaczę. No i co? No i tyle, no. Zobaczymy, jaki plan. Co prawda dużo bardziej wolałabym, <clears throat> żeby y, wrócić do obozu, robić jakieś potrawy czy coś, ale no. Bywa, bywa, nie można mieć wszystkiego. Ugotuj marchewki, trzeba pojeść. Dra co? Dajcie, przyjrzyj się. Draculus karota. Spoczko. Fuczko. Jemy, jemy i oczywiście e, ja się już będę z wami żegnała w tym momencie. E, zobaczymy się w następnym odcinku, zapewne dużo dalej, bo po prostu na spokojnie sobie przejdę jak największą część terenu. Zatem ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. E, do następnego, cześć i pa pa!